Oto po śmierci papieża Formozusa i krótkim zaledwie 15-dniowym pontyfikacie Bonifacego VI papieżem został Stefan VI. Prawdopodobnie pod naciskiem cesarza papież ten zwołał synod, którego celem było pośmiertne osądzenie i znieważenie swojego poprzednika za sprawy nie kościelne, ale polityczne. W tym celu Bonifacy VI nakazał, aby zwłoki papieża Formozusa wydobyto z grobu, ubrano w szaty papieskie, a następnie odcięto im 3 palce używane do błogosławieństwa. Po zakończeniu tego przerażającego widowiska ciało poćwiartowano i wrzucono do Tybru. To wydarzenie wywołało ogromne poruszenie. Nic więc dziwnego, że w sierpniu 897 roku papież Stefan VI został uwięziony, a następnie uduszony. A wiecie, dlaczego tak się stało? Ponieważ papieżami są ludzie, kardynałami są ludzie. Jeżeli są źli, to złe są też ich decyzje i rządy. Jeżeli nie chcą wsparcia Ducha Świętego, to Pocieszyciel sam im go nie udzieli. Dlaczego? Ponieważ Bóg szanuje naszą wolną wolę. Jednak gdyby te wszystkie argumenty na kogoś nadal nie zadziałały, to ostatecznie można sięgnąć po działo większego kalibru, czyli opatrzność Bożą. Nauczanie Kościoła akcentuje równowagę między ludzką wolnością a działaniami opatrzności.